No, gramy w F NAF cztery w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodoba. Niestety e, bez Marysi, ale jutro może wleci z Marysią. Subujcie, lajkujcie i życzę wam miłego oglądania. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Elo!
No, więc tak jak widzieliście na początku, gramy w FNAFa. E, e, no, zostawcie lajka, suba i życzę miłego oglądania oczywiście. Niestety nie ma z nami Marysi, a bardzo chciałem, żeby był, ale no niestety jest godzina pierwsza trzydzieści i wątpię, żeby, żeby, żeby nie spał, spał. Mam nadzieję, że nie śpi, bo niech mi odpisze, bo jak mi nie odpisze, to normalnie lecę z nim, lecę do niego. Yy, powiem mu, obudzę go, żeby grał. I powiem mu, żeby... No, żeby grał. No i pró- yy, nie wiem, czy wiecie, ale próbujemy przejść... Co próbujemy przejść? Pięć nocy. W FNAFie cztery. Albo po tytule mogliście, mogliście yy, zobaczyć, że chyba jest opis, że gramy... Czekajcie. Jak długo mogę grać we FNAF cztery? Nie, albo ile przetrwam dni we FNAF cztery? W sumie to też mogłoby być dobre. Dobra, to będzie to drugie. Dobra, yy, ogólnie to mam nadzieję, że nic nie wyskoczy, bo będzie przewalone, a jest dopiero pierwsza. No więc jeśli chcielibyście sobie zagrać w FNAFa za darmo, to polecam grę Roblox. Wpiszcie sobie po prostu, jakbyście chcieli grać, to wpiszcie sobie po prostu FNAF i
Ogólnie tak to powinno wyglądać. Macie aplikację Roblox na laptopie lub na telefonie, wchodzicie w nią, wchodzicie w wyszukiwarkę na górze, wpisujecie F NAF. Jak już macie, to wchodzicie w byle jakiego, bo wszystkie są praktycznie takie same. Wybieracie i gracie.
wyskoczy wam pierwsze chyba FNAF. No, taki FNAF, jaki wam się pokazuje teraz na ekranie. No, więc taki powinien być. Jezu, nic tu nie ma. A ja bym chciał sobie coś zobaczyć. Chociaż czekajcie, podgłośnie sobie. Dobra, tak będzie git. Mam nadzieję, że mnie słychać. Będę mówił teraz głośniej, więc sorry.
Dobra, coś tu się dzieje chyba. Słyszę, jakby coś oddychało. Trzecia jest. Tu nic. Też nic. A! Frajerze ty. Słyszę kota? Czy mi się wydaje? Nie mam pojęcia. Ale wiem o tym, że ten Freddy, co tutaj się pojawia, to norma. Jak grałem, to miałem trzy, bo nie sprawdzałem w ogóle łóżka. A tak to jest spoko. Mam nadzieję, że tak do drugiej skończę grać i tak do trzeciej się wyrobię z montażem. Żebyście mieli fajnie. Postaram się, postaram się. Więc jeśli film będzie dobry, to możecie zostawić łapkę w górę. Jak dobijemy dziesięć łapek w górę, to nagrywamy kolejny film. Ale coś tutaj się stało. A nie, to tylko czwarta wybiła. Jeszcze dwie godzinki. Co to? E, o czym ja mówiłem? A, że jeszcze dwie godzinki? Znaczy no, we FNAFie i będzie drugi dzień. O, coś tu się dzieje. Chica. Jezu, frajerze ty. Ej, nie wiem czemu, ale mi ciary przeszły. Wiem, dobrze, że wiem, co ja mam tu robić w ogóle w tej grze. Bo jakbym nie wiedział, to bym w to nie grał, bo bym się bał. Ale jest, no, jest tak jak mówiłem, że jest pierwsza trzydzieści, to już jest chyba pierwsza trzydzieści siedem jest. Więc, no spoko. Tak wiecie, teraz, teraz trzeba, trzeba cały czas sprawdzać. Trik to był w ogóle. Jest stresik.
Jest! Pierwszy dzień za nami. Pierwszy dzień za nami. I teraz niestety będzie drugi. I next night. Dobra, mamy noc drugą. Mam... A. Watch. Nie wiem, do czego mi jest watch. Lecimy. Dobra, jesteśmy. Nie wiem, czy było słychać. Ej, słabiej działa latarka teraz. Tutaj przynajmniej w szafie. A nie, jednak dobrze. Słyszycie to? Takie oddychanie, no. Nic tu się na, na razie nie dzieje. Oprócz Chiki. Ostatnio mnie zabił Bonnie. Więc jak będzie Bonnie, Bonnie, Boniacz, to będę bardzo, ale to bardzo obsrany. Bo jak ten frajer na mnie wyskoczy, to będzie problem. Będzie duży problem. Mam nadzieję, że przejdę chociaż trzecią noc. Jest pierwsza. Druga. Chyba widziałem raz Bonnie, ale nie jestem pewny. Mam nadzieję, że Foxy się nie zrespi. Z Foxy jest najgorzej.
Znowu on. Nie ma. Ej, stresuję się trochę. Fajnie tak sobie chodzić. Palce sobie ten. Yy... No. Trenuję.
Mam
Mam nadzieję, że nic nie wyskoczy. O, już jest trzecia godzina. A! Kur... Widzimy się w następnym odcinku. Siema! O! Co tu się stało? A. Do widzenia.